Witam ponownie. Dzisiaj przedstawię Wam wybór produktów, które mogą stać się Waszymi kolejnymi ulubieńcami. Nie będę niczego uprzedzać, ale zapewniam, że jest na co popatrzeć. Zostań z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer pięć. Mini Me Nescafé Dolce Gusto to automatyczny ekspres do kawy na kapsułki, który dzięki swojemu nowoczesnemu wzornictwu idealnie wpasuje się w Twój styl. Urządzenie jest wyposażone w pompę wysokociśnieniową, wyjmowany zbiornik i system automatycznego wyłączania po pięciu minutach bezczynności. Ciesz się wszystkimi odmianami kapsułek Nescafe, możesz wybierać spośród trzydziestu zapachów kawy i napojów, takich jak cappuccino, latte macchiato, gorąca czekolada, herbata i napoje zimne. Świetny produkt za przystępną cenę. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer cztery. Dzięki aluminiowemu termoblokowi ten ekspres do kawy na kapsułki jest gotowy do użycia w ciągu trzydziestu sekund, a Ty możesz cieszyć się pysznymi, gorącymi napojami Nescafé Dolce Gusto w łatwy i wygodny sposób. To urządzenie doskonale nadaje się do każdej, nawet najmniejszej kuchni dzięki swojej konstrukcji zapewniającej oszczędność miejsca. Dzięki ekspresowi na kapsułki Krups Nescafé Dolce Gusto możesz przygotować ponad trzydzieści różnych gorących lub zimnych napojów. Urządzenie jest wyposażone w automatyczny wyłącznik, tacę ociekową o regulowanej wysokości i nadaje się do mycia w zmywarce. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer trzy. Krups Infinissima Nescafé Dolce Gusto to nowy ekspres do espresso i innych napojów w kapsułkach. Konstrukcja tej maszyny jest nowoczesna i kompaktowa. Działa on przy użyciu pompy wysokociśnieniowej. Zbiornik jest wyjmowany, urządzenie jest wyposażone w system automatycznego wyłączania po jednej minucie nieużywania oraz system termoblokady. Produkt jest dostępny w kolorze szarym. Ekspres do kawy zajmuje niewiele miejsca. Dzięki systemowi wysokiego ciśnienia można delektować się wysokiej jakości kawą, cappuccino, czekoladą i herbatą. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer dwa. Ekspres Nescafé Dolce Gusto Esperta posiada dwa tryby podawania kawy, dla bardziej intensywnej lub dłuższej kawy. Dzięki temu ekspresowi z systemem kapsułkowym można pić kawę espresso oraz gorące lub zimne napoje. Dzięki technologii Bluetooth możesz wybrać długość i temperaturę parzenia oraz zaprogramować kawę na wybrany przez siebie czas. Dzięki wyświetlaczowi L E D można ustawić żądaną ilość kawy. Zbiornik na wodę jest wyjmowany. To urządzenie jest dostępne w kolorze białym. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie.
Numer jeden. Krups Nescafé Dolce Gusto to ekspres do espresso i innych napojów o minimalistycznym wzornictwie, z litrowym zbiornikiem na wodę i funkcją bardzo długiego czasu parzenia. Ta automatyczna maszyna jest wyposażona w pompę wysokociśnieniową. Zbiornik jest wyjmowany. Urządzenie jest wyposażone w system automatycznego wyłączania po jednej minucie nieużywania. Dostępny w kolorze białym. Ekspres automatyczny pracuje z kapsułkami, dzięki którym można pić krótką lub długą kawę, cappuccino, czekoladę, herbatę. Doskonały produkt. Link do tego produktu znajduje się w opisie.